Cześć wszystkim, tutaj Dracul Team Poland. Witam w kolejnym odcinku WWE Supercard. To odcinek czwarty gry w Superkarty. Więc zaczynajmy. Co by nie przedłużać, profil Dracul. Oczywiście dzisiaj podstawą jest PCC. Moja ranga 3040. Leci to jakoś. King of the Ring mam bardzo fajny bilans 20-2. Obecnie jestem drugi. Na Jacobe obym jak najpóźniej trafił, czyli dopiero w finale, bo on ma nieziemskie karty. Co zresztą Wam mogę pokazać. Jacobe po prostu niszczy system. O ile to sobie tak Team Diff chłopak odpuścił, o tyle tak. Legendary Cena Pro. Tutaj Shawn Michaels Pro. Tutaj Pro Sting, tu Pro Booker. No to nie ma nawet o czym marzyć, jeśli chodzi o wygraną z nim. No musiałby sobie też odpuścić i to dosłownie i doszczętnie. W każdym razie na czacie chłopak troszeczkę się udziela, albo dziewczyna, nie wiem dokładnie. W każdym razie, jak tam moja drużyna? Piszą coś, nie piszą? Zobaczmy. Ostatnio ten czat odstawia różne ciekawe rzeczy. Nie wszystko widać na bieżąco. O, to jeszcze jak nagrywałem pierwszy, drugi odcinek. Matko kochana. Ale zobaczymy. Pany, nagrywam odcinek. Zobaczymy, czy to będzie w ogóle na czacie. Też może będzie? Nie, jest. Jest. Pół biedy, że tu się wszystko różni. Ale przejdźmy do PCC. No kochani, generalnie obstawiłem na Charlotte, że wygra. Gdyby Charlotte wygrała, to ja bym po prostu grał tylko po to, żeby zgarnąć Paige. No ale skoro już prowadzi Nikki Bella, to staram się grać jak najlepiej. Co zresztą widać po kartach, jakie mam ustawione. W ogóle po ostatnim King of the Ring przybył mi nowy Epic Pro, ale to później Wam pokażę, gdyż wczoraj po półfinałach zgarnąłem dwa Goldusty. Także od razu je sobie wygrindowałem i to wyszło całkiem zgrabnie. Pierwszy mecz na Speed. Shawn Michaels kontra Ziggler. Ech, ciężko to widzę, nie wiem jak wy. Power. Lesnar. Udało się. Mamy remis. A co trzecie? Toughness i Speed. Damy Kane'a, bo o, nie ma szans.
To nic nie pomoże. Przegramy. I to konkretnie. No cóż. No i tak, czwartek i piątek to będzie totalne grindowanie. Sobota, niedziela, jako że jestem w szkole. To już jak przyjadę sobie ze szkoły, to po prostu będzie ratowanie jak najwyższej pozycji. Nie ma co się oszukiwać. Zobaczymy, co z tego wyniknie. No skoro już prowadzi Nikki Bella, to no nie ukrywam, chętnie bym ją zdobył. Miałbym taką pierwszą Legendary Pro, bo w Ring Domination to jest prawie że pewne, że będę mieć wtedy tą drugą kartę. No ale jeśli zgarnę Legendary Triple H'a, to nie będzie tak najgorzej. Zwłaszcza, że może wpaść w każdej chwili. Nawet jeśli gramy solówki. Na razie 1-1. Divy. No to już zwycięstwo prawie pewne. Dlaczego prawie? No bo czasami bywa tak, że divy jednak potrafią zrobić niespodziankę, bo są jeszcze tacy, którzy dbają o to, żeby w swojej talii mieć jak najlepiej rozwinięte divy. Tutaj taktyka 3MB nie zawsze pomaga. Nie ma co ukrywać. Shawn Michaels. Ryback, feed me more. W ogóle jestem ciekaw, kto z Was już obejrzał SmackDown ostatnie z debiutem Tylera Breeze'a. Nie ma co ukrywać. Summer Rae to zmienia chłopaków jak rękawiczki. Albo jak Ziggler dziewczyny. Na jedno wychodzi. Żeby Speed z Ceną przegrywać. To jest niesamowite. Diva Speed. Też przegram. Mat, uch, no kochany. Ach! Ładowanie w proxy tak się mści. Tak więc cokolwiek by nie było, dostanę 3-0. No ale to nic. Nie czarujmy się, przecież no wiadomo, trzeba grać, żeby wygrywać. Ale nie zawsze trzeba wygrywać. Porażka też może czegoś nauczyć. Zwłaszcza jeżeli po tej porażce nagle wyciągnę super kartę. Ale taką już wiecie, Epic, Legendary. <clears throat> Na Ultra to już nawet nie patrzę, tylko trenuję. <clears throat> Ale nie zabiję, pamiętajcie. Mówi wam to człowiek, który pali jak smok. Aj, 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 co ja wybrałem? Jasia wybrałem. No, w sumie ostatecznie będzie remis. A jak, żeby tag team. Dobra. No, będzie nasz.
Extra Match Diva, Power i Charyzma, Natalia. Yeah, mamy to, panowie i panie. Swoją drogą ciekawe, czy oglądają mnie jakieś dziewczyny. Jak na razie nie mam zbyt wielu wyświetleń. Nie oszukujmy się, szału nie ma. No, każdy zaczynał od zera i zawsze początki bywają trudne. O, Samoa Joe, o wilku mowa. Fajnie. Cały czas tutaj będę gram sobie mecze za 5. Co innego w My NBA 2K16, bo kto gra, ten wie, że zaczęło się Clash Rivals, czy jak to tam się nazywa. <clears throat> I nie czarujmy się, jestem na poziomie Ultra Rare z dwoma plusami, ale takim świeżo zaczętym. I tam po prostu nie ma takiej opcji, żebym ja wygrał mecz za 5 punktów. To jest po prostu no, katastrofa totalna. Jeżeli mam coś wygrać, to gram za 3 punkty. I tam liczę, że maksymalnie zgarnę kartę Epic. Nic poza tym. Nie ma co się oszukiwać. Dobrze, Lesnar wygra. To mi się podoba. Diva. Tag Team. No, do wygrania. <clears throat> Znowu mam gardło zawalone. Znowu będzie trzeba troszeczkę mniej palić chyba. No, jeżeli ktoś mi powie, żebym rzucił, to ciężki warunek. Bardzo ciężki. Ale jak to mi się zdarza czasami mówić, lepiej umrzeć tak niż ze zwykłej starości. Bo żyjąc w dzisiejszych realiach ciężko mi się myśli o tym, że ja dożyję własnej emerytury. Jeżeli tak dalej pójdzie, ale koniec o tym będziemy. Tutaj jesteśmy prawie że apolityczni. Tutaj nie rozmawiamy o polityce, chyba że o polityce WWE. To wtedy okej, zwracam honor. Nie ma co. No tak coś czuję, że te pierwsze mecze to zawsze będą przegrywane. Bo ktoś już tu ma Legendary Pro. Toughness, Charyzma. Zaryzykuję. Shawn Michaels. Opłaciło się. Solo na speedzie. Ech, nic nie mówię już. Naprawdę, nie, nie. Jak nie trzeba, to zawsze te karty przeciwnika proksują. A moje to siedzą i nic nie robią. To jest nieprzyjemne. Nie ukrywajmy. Believe! Jak moja ranga 2,967. No pomalutku, pomalutku idziemy w górę.
Jakoś to będzie szło. Pomału, ale jak to się powiada, jest chujowo, ale stabilnie. Także trzeba być dobrej myśli. Zwłaszcza, że czekają nas z tym jeszcze 3 dni. Można sporo nadrobić i też sporo stracić. Dlatego tu sobie troszeczkę pogrinduję, potem może przejdę do NBA. Tak na dobranoc. 1-1. Power i charizma. Tu to tylko dobry Jasiu. Uch, jak miło, że Edge nie zaproksował. Ogólnie rzecz biorąc, nie mogę się doczekać, aż w końcu będę miał kartę Legendary Pro. To też mam taką nadzieję, że dojdzie do tego jak najszybciej. O ile to nie będzie w wyniku PCC i RD. Ewentualnie Road to Glory i RD. Na Road to Glory też może mi zabraknąć czasu, jeśli będę w szkole. Chociaż powiem Wam tak szczerze, że Road to Glory to już u mnie będzie wyglądało tak, że mam tyle epików, że myślę, że do karty Epic to wszystko zrobi się w ciągu dwóch dni, tak myślę. Nawet już tego drugiego dnia bym mógł być w połowie Legendary. Tak, licząc na szczęście i dużo title meczy wylosowanych. Bo kupować oczywiście nie będę żadnych, tutaj mam raptem 5 kredytów. Tak więc może coś z tego wyniknie. W każdym razie następny weekend to Ring Domination. No co dla mnie jest prawie, że pewne, że zgarnę wszystko. Epic i dwie karty Legendary. Powiem Wam, że nawet jeżeli tutaj nie zgarnę w PCC Nikki Belli, to jest opcja, że zgarnę ją w Ring Domination, a to i tak już będzie coś fajnego, bo to będzie moja trzecia diva pod względem punktacji. Choć nie zdziwię się, jeśli po paru zawirowaniach przewyższy mi którąś epicką chcą. No i takie rzeczy mogą się zdarzyć. Ale to nie ma co tak za bardzo wybiegać w przyszłość. Zobaczymy. Speed i charyzma. Do wygrania? No, tak, pi razy oko będzie do wygrania. I Diva Speed. Remis 3, wyjdzie 3-1. Za to bonusa nie będzie. Nie tym razem, moi państwo.
Ogólnie rzecz biorąc, moje odcinki nie będą należały do najdłuższych, także myślę, że jeszcze 2-3 mecze sobie zagramy. I dzisiaj to już będzie pomału koniec. No to też, jakby to powiedzieć, moje odcinki nie muszą być aż tak bardzo długie, bo nie wiem, czy niekoniecznie wy możecie chcieć słuchać tyle czasu, jak ja nawijam o dupie Maryny, że tak się brzydko wyrażę. Ważne jest to, jak się gra i z kim się gra. A na moją drużynę narzekać nie mogę. Fanatyk na poprzednim filmiku grzecznie dał mi do zrozumienia, żebym nagrał filmik, jak będę zgarniał kartę Legendary za 15 tysięcy meczy. Z czym może być mały problem. No to też jest kwestia tego, o której godzinie mi to wyjdzie w sumie. A też nie będę, a jak znam życie, to jutro to będzie na pewno. Jako że to jest PCC, to jutro to będzie pewniak. A jak dalej, no to się wszystko okaże. To co, kochani, ostatnia walka, jak myślę, Fabian. Jeżeli to jest ten Fabian, o którym ja myślę, no to przegrywam. To jest chyba ten Fabian, który jest w czołówce PCC. No w sumie na koniec mogę wam czołówkę pokazać. <clears throat> Czy są tam jacyś mi lub znani. Tag team, charyzma. O, coś podejrzane. Chyba też chłopina grinding robi. Niemiło. Nie ma opcji. Tak, on ma Erika Rowana jako awatar. Zaraz zobaczymy. Legendary Plus. No, nagrody to na chwilę obecną mam. No sprawdźmy, co ja na chwilę obecną zgarniam. Na chwilę obecną tylko Triple H. Troszkę mało. Ale zobaczmy. Najlepszych na tą chwilę. Hero 6705 punktów. To się nazywa wydawanie hajsu na title mecze. No, punktacje są konkretne.
Ciekawe, czy jest ktoś znany. Powinien być. Mam nadzieję. Nicole. Jest. JB. 41. Pikachu. No, 50. Kak. 2790. Jak ja tyle... Nie no, myślę, że tyle przez cały weekend zgarnę. Zważywszy na to, że już mam punktów 775. No to dobra, kochani. Ostatni meczyk i kończymy na dzisiaj. Stony. Za 5 punktów. Zobaczmy. 16 minuta, jak nagrywam odcinek. Uploadować go będę na YouTube w nocy, jak sobie będę grzecznie spał, bo jakbym chciał go zauploadować od razu po tym, jak go nagram, to efekt będzie taki, że na Supercard będzie niegrywalne. Ewidentnie, jak zresztą wszystko, co używa internetu, będzie niegrywalne maksymalnie. Dlatego stwierdzam, że zacznę uploadować około pierwszej, drugiej w nocy. I tak myślę, że na rano będziecie mieli odcinek gotowy. Dlatego też oczywiście zapraszam na polską naszą stronę na Facebooku polskich fanów WWE Supercard. W poprzednim odcinku dostaliście link. W tym też go dostaniecie. Nie bójcie się. Jeżeli was tam jeszcze nie ma, to zapraszam. Jeżeli oczywiście posiadacie Facebooka, bo jeżeli nie posiadacie Facebooka, no to szacun, że wy jakoś żyjecie w tym świecie. Chyba jesteście tym bardzo starym pokoleniem, które jeszcze nie znało nawet fotki PL, Epulsa i naszej klasy. Ja to poznałem. I widzicie, wyrósł taki w okularach. To jeszcze brzydki i stary. No, może nie aż tak stary. No, piękny też nie jestem, uroczy też nie. Chociaż może znajdzie się jakaś, która stwierdzi inaczej. Mam nadzieję. W każdym razie na dzisiaj już koniec. Może wrócę jutro. Może w piątek coś nagram. Jak fanatyk mówi, żeby nagrać, jak zgarnię 15-tysięczną kartę. Zobaczymy, czy będzie taka możliwość. Czy przypadkiem nie będzie mi poza domem, a ja sobie będę grał. No, nie wiem, siedzę sobie gdzieś tam w parku i sobie, no zobaczymy, co z tego wyniknie. W każdym razie, jak zgarnę kartę za 15 tysięcy, na pewno to będzie uwydatnione na moim fejsie. To jest pewne. Znaczy, no oczywiście na profilu grupy, także dzięki za dzisiaj, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.